Czy Kielcom uda się powtórzyć wielki sukces Centrum Przedsiębiorczości w Barcelonie? To marzenie dyrektora Kieleckiego Parku Technologicznego. Wypowiedział je podczas ceremonii wbicia symbolicznych łopat pod budowę zespołu inkubatorów, które powstaną w budynku po Wyższej Szkole Umiejętności. Trzeba mieć wysoko wyznaczone cele, podkreśliła obecna na uroczystości minister Iwona Wendel, podkreślając, że w ciągu kilku lat Kielecki Park Technologiczny dokonał tego, na co innym potrzeba było lat kilkudziesięciu. Instytucja otrzymała na to w sumie ponad 200 milionów złotych.
Mogę powiedzieć, że na moich oczach się to dzieje. Dzisiaj drugi wielki dzień, czyli rozszerzenie dotychczasowej inwestycji. Przypomnę tylko niebagatelna kwota 120 milionów dofinansowania tylko i wyłącznie z programu operacyjnego Polska Wschodnia. Dodatkowe pieniądze z Regionalnego Programu Operacyjnego i oczywiście miasto, które bardzo wspiera ten projekt. Bardzo dobrze się koncentruje tutaj taka nasza idea współpracy, dlatego że bardzo dobrze współpracuje nauka, przedsiębiorczość, gospodarka, instytucja otoczenia biznesu, jakim jest park, oraz administracja.
Chciałbym poruszyć niezwykłą jakby sytuację współpracy z Ministerstwem Rozwoju Regionalnego. To się rzadko zdarzało w historii i myślę, że generalnie z innymi jakby ministerstwami to się praktycznie nie zdarza, żeby takie relacje były tak profesjonalne, tak partnerskie. I pani minister Iwona Wendel jest naprawdę tutaj przykładem absolutnego profesjonalizmu i należą jej słowa podziękowania, bo bez niej pewnie ten park by dzisiaj inaczej wyglądał.
Teraz przy ulicy Olszewskiego w budynku po Wyższej Szkole Umiejętności powstanie zespół inkubatorów KPT. Nieruchomość zostanie podwyższona o jedną kondygnację, powierzchnia po rozbudowie będzie wynosiła prawie 5000 m2. W sumie na rozbudowę infrastruktury KPT wydanych zostanie ponad 91 milionów złotych. Oprócz zespołu inkubatorów powstaną 3 hale produkcyjne, a także energetyczne centrum nauki. Przebudową budynku po WSU zajmie się firma Skanska, natomiast przetarg na budowę hal wygrało przedsiębiorstwo Anna --Bud.
Postawiliśmy na rozwój branży teleinformatycznej. W związku z tym dzisiaj jeden z inkubatorów technologicznych, który powstaje, ukierunkowujemy wsparcie właśnie na ten kierunek życia. Budujemy tak zwany ekosystem, który docelowo będzie odpowiedzialny za realizację programu, który będzie tą branżę rozwijał. Obiekt będzie miał powierzchnię ponad 5000 m2. Powstaje tam bardzo innowacyjny zespół laboratoriów, który jest realizowany wspólnie z firmami IBM, Cisco, HP. Liczymy, że w perspektywie 15 miesięcy ten obiekt będzie gotowy do oddania. Chcemy na początku przyszłego roku rozpocząć proces zasiedlania. Już widzimy ogromne zainteresowanie zarówno firm lokalnych, jak i firm z zewnątrz.
W obiektach Kieleckiego Parku Technologicznego działalność prowadzi obecnie 91 firm, a zatrudnienie znalazło niemal 650 osób. 16 firm po procesie inkubacji już opuściło instytucję. Miasto liczy na to, że drugi etap rozbudowy KPT sprawi, że następnych kilkadziesiąt firm znajdzie tu swoją siedzibę.
Zbieramy siły i energię do tego trzeciego, najważniejszego, bo w tej nowej perspektywie, gdzie na pewno Kilkaset milionów złotych dostaniemy na rozwój i to jest wstęp do tego wielkiego przedsięwzięcia, ale niezwykle ważny, bo po wybudowaniu tych trzech hal i tego inkubatora będziemy no chyba już największym parkiem w Polsce, albo przynajmniej jednym z największych.
Projekt Rozwój infrastruktury i obszarów B plus R Kieleckiego Parku Technologicznego jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Programu Operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej.